Hej, hej, tu znowu Marta. Witam was w ostatnim odcinku serii o grze Don't Escape 2, w której mamy nie uciekać przed zombie, tylko się zabarykadować, aby zombie was nie dorwały. W poprzednich odcinkach przeżyłam, ale jeden z moich przyjaciół, Jeremy, umarł. Udało mi się wszystkich uratować. Zabić Billa w humanitarny sposób, bo Bill został ugryziony przez zombie i tak umrze. Zabić Billa w bardzo niehumanitarny sposób siekierą. A także przeżyć samej bez żadnych przyjaciół. Dzisiaj będziemy próbować przejść tą grę na jeszcze dwa sposoby. Jeden to jest bez wystrzelenia broni, a drugi raz mamy przeżyć w bardzo interesujący sposób, który zobaczycie niedługo. Najpierw zacznijmy od przeżycia bez broni. I tradycyjnie jeszcze raz przeczytam historię, fabułę na wypadek, gdyby był tu ktoś nowy, kto nie oglądał poprzednich części. Kiedy nieumarli zaatakowali, nie byliśmy gotowi. Spoglądając wstecz, nigdy nie byliśmy naprawdę na to gotowi, bo któż się mógł spodziewać, że babcia Zenia nam wstanie z grobu. Ten cała plaga, epidemia zombie zaczęła się zaledwie 2 tygodnie temu, a nie jest dobrze, jest tylko cały czas gorzej i gorzej. Tym razem ledwo udało nam się przeżyć! Uciekliśmy, ale Bill został ugryziony. Oboje wiemy, co to oznacza. Wy też wiecie, co to oznacza. Wszyscy wiemy, co to oznacza. Wszyscy oglądaliśmy horrory zombie. Chyba że masz poniżej 13 lat. Wtedy w takim razie nie powinno cię być na YouTube. Jeśli nie widziałeś żadnego horroru zombie, nie powinno cię być na YouTube. Nie oglądaj mojego filmu. Idź, obejrz Świnkę Pepe. Zdecydowaliśmy się pozostać w tym opuszczonym budynku przez chwilę. Potrzebowaliśmy odpocząć, zdrzemnąć się, może umrzeć tak po drodze. Wielka horda nieumarłych zbliża się w naszą stronę. No, wygląda na to, że będą u nas po zachodzie słońca. Pora wyciągnąć grilla, zrobimy party jak na 3 maja! Musimy zabarykadować to miejsce, zanim to się nastąpi. I może, tylko może, ja i tylko ja, bez Billa, przeżyję, by zobaczyć następny dzień. Rip Bill. Przede wszystkim potrzebujemy łopaty. Łopata jest cudownym narzędziem, bez którego nie można przeżyć. Łopata jest piękna, ja ją absolutnie kocham. Nie bierzemy kuli. Jak zginiemy, to zginiemy. Żadnej kuli, żadnej broni. Niech nas nawet nie kusi. <laughs> Ojej, chyba widziałam glitcha. <laughs> A to macie taki spoiler, jeśli nie oglądaliście poprzedniej części. To jest generator, który nie działa, bo potrzebuje benzyny. I trzeba go będzie podłączyć do ogrodzenia. Idziemy tutaj, bo potrzebujemy siekiery. Na razie nic nie weźmiemy. Pogadamy z ojcem Bernardem, który nam powie, że stracił wiarę. Nie martw się, Bernardzie, nie potrzebujemy do uratowania cię broni, więc cię uratujemy.
Nie, nie podnoszę kuli. Jestem silna. Podnoszę za to baterię, wodę, monetę, leki przeciwbólowe, chociaż i tak zabiję Billa siekierą, bo nie mogę wystrzelić ani razu. Sorry, Bill! Nie, podniosłam kulę! Okej, to musimy nie podnieść broni. O, ten odruch! To było silniejsze niż ja. Jak ja mogłam? Użyjemy klucza uniwersalnego, aby wziąć koszyk, bo potrzebujemy kosza, aby wziąć siatkę i inne ciężkie rzeczy móc przenieść. Aparat i do niego baterię od razu wsadzę. To jest puste, tu jest zombie, trzeba by do niego wystrzelić, żeby znaleźć okulary Jeremiego. Jeremy, ten pan przed sklepem potrzebuje okularów, żeby z nami pójść, bo jest ślepy jak gacek. Ale no nie chcę strzelać, nie, a jeśli użyję łopaty, to łopata nam się pojawia. Łopata jest love, łopata is life. Musicie pojąć piękno i cud łopaty. Łopata jest waszym zbawcą i umarła za nasze grzechy. Łopata. Nie mówcie mi, że nie zrobiłam zdjęcia, nie mówcie mi, że nie zrobiłam zdjęcia, nie mówcie mi, że nie zrobiłam zdjęcia. Nie zrobiłam zdjęcia! Marnuję czas! Wybacz mi, ojcze Bernardzie, wrócę po ciebie. Może tyle czasu zmarnowałam. A! Zdjęcie. 40 minut! A, przez moją głupotę! Nie wiem, dlaczego wyrzuciłam aparat po jednym użyciu. Dzięki temu zdjęciu, bo to było zdjęcie uroczego rysunku, jest nadzieja, brat Bernard wierzy, że gdzieś odnajdzie swą wiarę poza tym kościołem, że istnieje, tylko musi ją znaleźć. Mamy 6 godzin. Musimy zrobić jedną rzecz. Musimy zmieszać cement łopatą i wykopać dziurę. To są dwie rzeczy, które potrzebujemy do łopaty. A piasek, cement, woda, łopata. Zajmie nam... Czy jesteś pewna, że chcesz użyć łopaty, aby wymieszać wodę, piach i cement? Jest 13:40, 6 godzin i 20 minut ci zostało. To zajmie 10 minut, bo nikt ci nie pomaga. Dalej, dalej. Teraz tak, damy Billowi leki przeciwbólowe, to nam będzie mógł pomóc. Nie bardzo, bo nadal jest ranny, ale zawsze coś. Czy jesteś pewna, że chcesz zamurować okno? Jest 13:15, 50. Chciałbym, żeby było 15, mielibyśmy więcej czasu. Czyli zostało 6 godzin 10 minut. To zadanie zajmie tylko 2 godziny i 50 minut. Jednak jak nie jesteś sama, więc ojciec Bernard ci pomoże oszczędzając 60 minut, Bill ci pomoże oszczędzając 15 minut. Z tego powodu zadanie zajmie ci tylko godzinę i 35 minut. Dalej, dalej.
Ojej, w sumie nie musiałam zamurować okna, mogłam wziąć Jeremiego. Okej, jak coś to powtórzymy i spróbujemy jeszcze raz. Czy jesteś pewna, że chcesz wykopać dziurę? Jest 15:25, 4 godziny i 35 minut ci zostało, to zadanie zajęłoby 4 godziny, jednak nie jesteś sama. Ojciec Bernard ci pomoże, oszczędzając 60 minut. Bill ci pomoże, oszczędzając 30 minut. Z tego powodu zadanie zajmie tylko 2 godziny 30 minut. Dalej, dalej. Dobra. Spróbuję wziąć Jeremiego, bo użyliśmy łopaty do wszystkiego. Jeremy, ty masz szczęście, że tak cię lubię i się nadal czuję winna, że w pierwszej części nam umarłeś. Czy jesteś pewna, że chcesz użyć łopaty i zabić zombie? Łopata może tego nie wytrzymać i się połamać. Nie może, wiem, że się połamie, ona zawsze się łamie. Najgorsze, że Nie, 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 nie chcę zmarnować ci więcej czasu. Jeremy, bierz swoje okulary. Tak, pomożesz mi w zamian. Bardzo się cieszę. Chodź ze mną, mamy godzinę 45 minut. Weź napraw ze mną ogrodzenie. Czy jesteś pewna? O nie! O nie, mamy na styk! Nie! Nie damy rady zająć się ogrodzeniem. Nie! Chyba będziemy musieli to powtórzyć. Nie! Mamy za mało czasu, równo 45 minut, popatrzcie. Czy jesteś pewna, że chcesz naprawić ogrodzenie? Jest 18:15, została ci godzina 45 minut, to zadanie normalnie zajęłoby 3 godziny 30 minut, jednak nie jesteś sama, Jeremy ci pomoże oszczędzając 45 minut, ojciec Bernard ci pomoże oszczędzając 45 minut, Bill ci pomoże oszczędzając 15 minut. Z tego powodu zajmie ci to dokładnie tyle czasu, ile masz. Nie, bo wtedy nie zdążymy się schować i zombie nas dopadną. Nadal mogę podłączyć generator, ale nie wiem, czy one w ogóle dotkną ogrodzenia teraz, jak mają taką wielką dziurę. Czy jesteś pewna, że chcesz naprawić... <laughs> Nie zmarnowanych 40 minut. Czy jesteś pewna, że chcesz naprawić generator? To zużyje całe paliwo, jakie masz w kanistrze. Ale za to będzie elektryczność! Bądźmy szczerzy. One nawet się na tą elektryczność nie złapią. Miejmy nadzieję, że dół starczy. Jeremy chyba znowu umrze, robiąc nam za tą tarczę mięso armatnie. Bill jest pijany i nie wie, co się zaraz wydarzy. Czy jesteś pewna, że chcesz tego Billa zaciukać siekierą? To będzie spory bałagan nam wywoła i prawdopodobnie zajmie kilka uderzeń. Nie za pierwszym razem go zabijesz, będziesz go walić i walić tą siekierą. Ale pewnie nie będzie cierpieć już po tym, jak wiesz, jak skończysz, wcześniej będzie. Wybacz mi, Bill, ale no po prostu nie mogłem cię bronią zabić, bo wtedy cały ten achievement by nam szlag trafił. Tak mamy przynajmniej cień szans. Gdybyśmy ogrodzenie zrobili, mielibyśmy więcej szansy. Czy jesteś pewna, że jesteś gotowa? Chcesz czekać przez godzinę 45 minut na atak tych zombie? Nie mam wyboru.
Słońce zaszło i pojawiła się horda 50 nieumarłych. Połamane ogrodzenie nikogo nie zatrzymało. No, elektryczność też nikogo nie zatrzymała, bo nie musieli dotknąć go. 15 członków hordy wpadło do środka, do dziury i nie były w stanie się wydostać z niej. Zamurowane okno to był dobry pomysł. 10 nieumarłych próbowało wejść do twej kryjówki poprzez okno, ale skończyło się tym, że po prostu drapały w te cegły do rana. Paznokcie se połamały, musiały iść do kosmetyczki na pedicure i manicure. Zamknięte drzwi wytrzymały wystarczająco długo, aby 10 nieumarłych stwierdziło, że im się nudzi i wolą pójść pograć w Chińczyka. Ukrywaliście się w piwnicy i słyszeliście, jak zombie warczą nad wami. Tak brzmią warczenie zombie, tak brzmi warczenie zombie, nie? Wreszcie klapka się poddała i 5 nieumarłych potworów wpadło do środka waszej kryjówki. Ale natychmiast złamały sekarki, bo były za wysoko, a to oznacza, że już wam nic nie groziło z ich strony. Jednak pozostałe 10 żywych trupów, jeden po drugim, wpadły bezpiecznie lądując na zwłokach swych poprzedników. Nie miałam broni, aby bronić się. 10 członków hordy zaatakowało Jeremiego, rozrywając go na strzępy. <laughs> Jeremy, wybacz mi! <laughs> Jeremy, nie masz szczęścia. Cicho udało ci się przemknąć obok potworów, które były zajęte zjadaniem Jeremiego. Ty i ojciec Bernard przeżyliście noc. Czas opuścić to miejsce. Jeremy, czy było warto? Czy było warto dla twoich okularów? Ej, zdobyliśmy osiągnięcie, cień. No to teraz został nam ostatni sposób na przejście tej gry. Bardzo specjalny sposób. The Governor, znany również jako bycie złolem. <laughs> Tak więc zaczynamy. Przy odrobinie szczęścia to będzie ostatni raz, kiedy gramy i zdobędziemy ostatnie zakończenie. Tak, wiemy, co się wydarzyło, nie byliśmy gotowi, zombie idą buhu hu hu hu. Cześć Bill, pa Bill, bierę łopatę. A teraz grzebię w śmietniku. A teraz bierzemy klucz uniwersalny, czyli kombinerki oraz kulę z pistoletu.
A teraz bierę broń palną, bo to świetny pomysł. A teraz idziemy do kościoła z bronią palną. To jest najmniej kościół to jest najlepsze miejsce, żeby pójść do niego z bronią palną. A teraz jesteśmy na stacji benzynowej. A bo wiecie, po kościele trzeba te paliwo odnowić, bo pewnie jesteśmy wyczerpani po tej całej, wiecie, duchowości kościelnej i tak dalej. A teraz idziemy do supermarketu. W niedzielę, jak dobry katolik. <laughs> Sekundkę, Jeremy, zaraz uratuję twoje okulary. Dzień dobry, panie zombie. Jak tam życie leci na szczycie? A co, wpadłeś i nie możesz wyjść? No to pech. Taki peszek. Czy jesteś pewna, że chcesz użyć broni i zastrzelić zombiaka? To zużyję kulę i zrobię mnóstwo hałasu. Tak, poproszę, potrzebuję okularów dla mego gościa Jeremiego, który być może wreszcie przeżyje. Czemu on ma takiego pecha i cały czas umiera? A teraz zrobię te zdjęcie, żeby znowu o nim nie zapomnieć. Dziękuję. Jeremy, chodź ze mną. Dziękuję, że w zamian mi pomożesz. Bardzo się cieszę. A teraz wracamy do samochodu. Bierę szlauch, bierę wodę, bierę gałęzię. Czy jesteś pewna, że chcesz użyć siekiery, aby pokroić... Znowu ten sam błąd, nie pokroić. Porąbać, narąbać trochę gałęzi i patyczków. Jest 12:50, masz 7 godzin 10 minut. To zadanie zajmie 2 godziny, jednak nie jesteś sam, Jeremy ci pomoże oszczędzać 45 minut. Z tego powodu zadanie zajmie ci tylko godzinę 15. Dalej, dalej, poproszę. Potrzebujemy wszystkiego, co się da, bo dużo będzie strzelania w ścieżce The Governor. Tak, będzie więcej strzelania niż się spodziewacie. Dzień dobry, proszę księdza. Potrzebujemy trochę więcej rąk na pokładzie. Odzyskałeś wiarę dzięki zdjęciu. Super, ekstra. To teraz idziemy do bazy. Bill. Bill, potrzebujemy, żebyś nam pomógł skracać czas. Robimy speedrun. I bez ciebie nie damy sobie rady. Cement, woda, piasek już jest. Czy chcę miksować? Tak, chcę miksować wszystko łopatą. Jak powszechnie... Nie wzięłam cegieł.
Nie wzięłam cegieł! A, mój speedrun! Dlaczego ja zawsze czegoś zapominam? Jak mogłam cegieł zapomnieć? Okno jest najważniejsze i zapomniałam cegieł! Cegieł! Jak mogłam? 20 minut jesteśmy w plecy. Dobra, czy jesteś pewna, że chcesz zamurować okno? Jest 13:55, mam 5 godzin i 5 minut. Normalnie to by zajęło prawie 3 godziny, ale z pomocą ich wszystkich to tylko 35 minut. Tak, musimy zamurować okno, nie ma wyjścia. Następną pod kolejnością najważniejszą rzeczą jest ogrodzenie. Napraw ogrodzenie. Jest 15:30, mamy 4 godziny 30 minut. Zostały nam... Normalnie to zadanie zajęłoby 3,5 godziny, ale mamy pomoc, więc zajmie tylko godzinę 45 minut. Okej, mamy na to jeszcze czas. Teraz poproszę generator. Tak, chcę zużyć całą benzynę na to. Proszę, panie generatorze. Teraz łopata, jeśli mamy na to czas. Mamy jest 17:15, mamy 2 godziny 45 minut. Normalnie zajęłoby to 4 godziny, ale nam pomagają, więc zajmie tylko 1,5 godziny. Tak, mamy czas. Czy starczy nam czasu na patyki? Mamy godzinę 15 minut, normalnie zajęłoby to 2 godziny, ale wszyscy nam pomagają, więc mamy 45 minut. O nie! A może? Okej. Jeremy patrzy na ciebie ze strachem. Dlaczego? Dlaczego w moim kierunku ty tą bronią kierujesz? Czy jesteś pewna, że chcesz użyć broni i zabić Jeremiego? To zużyję jedną broń i zrobię jedną kulę i zrobię mnóstwo hałasu. Wiesz, Jeremy, pamiętasz, jak mówiłam o tym, że może wreszcie uda ci się przeżyć? Kłamałam. Ojciec Bernard zobaczył, co zrobiłaś i zaczyna uciekać. Czy jego też zastrzelisz? Tak. Zobaczymy, czy to zadziała, bo nie wiem, może źle, że patyki tam dałam. Dobra, zobaczymy. Zamknięte klucze. Cześć, Bill. Tak, zabiję cię jak zwierzę kilkoma uderzeniami. Pa, Bill. Witaj, mój schronie. Jak się masz, kochanie, jak się masz? Więc myślisz, że jesteś gotowa? Na pewno chcesz poczekać tutaj 30 minut na atak zombie? Tak, chcę tu poczekać. Słońce zaszło i horda 50 zombie się pojawiła.
Twoje nieostrożne strzelanie sprawiło, że przyszło 15 dodatkowych trupów. Ogrodzenie było twoją pierwszą linią obrony, było zasilone generatorem, usmażyło 5 głodnych nieumarłych na skwareczkę, byli pyszni. Po tym jak już jej zabrakło, to jeszcze samo ogrodzenie bez elektryczności zatrzymało 15 członków hordy, zanim no, upadło, bo tyle się na te biedne ogrodzenie rzuciło ciał, więc się przewróciło w końcu. 20 nieumarłych wpadło do dziury i się nabiło na patyczki nasze piękne. Okno, które było zablokowane cegłami, powstrzymało kolejne 10, bo byli zajęci próbą otworzenia okna, które było zamurowane. I takie, jak się je otwiera? Co to za dziwny zamek te cegły? Zamknięte drzwi były takie nudne, że 10 zombiaków se poszło grać w gierki. Ukrywałaś się w piwnicy i słyszałaś, jak ci walczą nad głową zombie. Tak walczały. Bo tak właśnie walczą zombie. Klapka piszczała pod krokami ich stóp. Nie było wystarczająco ich wiele, aby załamać tą naszą piękną klapkę i po kilku godzinach ich jęczenie mu, mu, mu ustało i sobie zombie poszły. A potem była cisza. Przeżyłaś noc. Czas wyruszyć i opuścić to miejsce. Nie zepsułam, nie dostałam tego zakończenia, co trzeba. Niepotrzebnie patyki. Nie potrzebujemy patyków. Zobaczycie dlaczego. Dobra, speedrun. Cyk, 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 cyk. Tak, znaleźliśmy wiarę, znaczy znajdziemy ją gdzieś tutaj poza tym kościołem, tak, na serio. Cyk, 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 cyk.
Okej, to skoro mamy zamurowane okno, to jeszcze raz robimy wszystko po kolei. Tak więc przede wszystkim musimy naprawić siatkę, co nam zajmie godzinę 45 minut. Mamy 6 godzin ponad, więc się nie martwimy. Generator. O, nie ma paliwa, ale my mamy paliwo. Tak, chcemy go użyć. Teraz wykopiemy dołek. Tak. Ale zamiast patyczków, tym razem... Cześć, ojcze Bernardzie. Ojciec Bernard patrzy na ciebie swymi zmęczonymi oczami. Ech, wygląda na to, że miałem rację. Wygląda na to, że miałem rację na temat nieposiadania wiary. Czy jesteś pewna, że chcesz użyć broni zestrzelić ojca Bernarda? Albo przynajmniej postrzelić go w nogę? To zużyje jedną kulę i wywoła dużo hałasu. I czy chcesz okaleczonego ojca Bernarda żywego żywcem wrzucić do twojej dziury? Tak. Do mojego dołka. Jeremy zobaczył, co zrobiłaś i ucieka. Czy jego też chcesz zastrzelić? Papa, Jeremy. Znowu nie przeżyłeś. Czyli mamy jednego żywego i jednego martwego i powinnam mu kupić trochę czasu. Co ty na to, ojcze Bernardzie? Jak się czujesz, będąc w dołku, z którego nie możesz wyjść, wiedząc, że się wykrwawiasz powoli na śmierć i cię zombie zjedzą żywcem? Jak się z tym czujesz? Proszę, opowiedz mi. Cześć, Bill. Pa, Bill. Witaj, moja piękna klapko. Żegnaj, moja klapko. Witaj, moja piwnico. Czy myślisz, że jesteś gotowa? Na pewno chcesz tutaj czekać prawie 3 godziny na atak zombie? Tak. No, teraz zrobiliśmy wszystko idealnie. Słońce zaszło i horda 50 nieumarłych się pojawiła. Twoje nieostrożne strzelanie sprawiło, że 15 dodatkowych zombiaków przyszło, bo tak hałasowałaś, że musieli zobaczyć, myśleli, że może tu jakaś impra jest. Ogrodzenie było twoją pierwszą linią obrony. Jako że było podłączone do generatora, to usmażyło 5 zombiaków na skwareczkę pyszną, zanim elektryczność stwierdziła, że już nie chce żyć na tym świecie. Gdy generator padł, zanim ogrodzenie również padło, to powstrzymało 15 chodzących trupów. 15 trupów wpadło do dołka i nie potrafiło wyjść. Nigdy nie zapomnisz krzyków umierającego Jeremiego i ojca Bernarda, gdy byli pożerani żywcem przez hordę. 30 członków hordy całkowicie poświęciło się pożeraniu ich, pozostawiając cię samego.
A potem była cisza. Przeżyłeś noc. Czas opuścić to miejsce. A, The Governor, mamy osiągnięcie. Te osiągnięcie mówi, jesteś gorszy niż zombie. Tak. Udało się, mamy wszystkie zakończenia. To była gra Don't Escape, to była prawdziwa przygoda. I nie martwcie się, w tej serii jest jeszcze Don't Escape 3 i Don't Escape 4, więc pamiętajcie, aby codziennie zaglądać na mój kanał, bo do końca października z okazji Halloween codziennie są filmy. Więc do zobaczenia jutro. Pa, pa! Chciałabym podziękować wszystkim patronom, czyli osobom wspierającym mnie poprzez portal Patronite. Na szczególne podziękowania zasługują Piotr Orlik, Dani Dir, Srebrna Stal, Alek Haber, Piotr Wołoch, Marii Uwu, Juliusz de Slouch, Wiktoria Bartkowiak.